Dzień dobry w ten piękny poranek. Dzisiaj otwieramy sezon Method Feeder. E, już wędki zarzucone, jeden dystans, jeden troszeczkę bliżej, rozstawiony kosz również, więc działamy. Pierwsza ryba już siadła u Kuby, około czterdzieści centymetrów, tam chłopaki siedzą i atakujemy. Piękny wschodzik słońca, e, godzina ósma. No i dwudziestego piątego lutego, niedziela, i pozwoliła pogoda, żeby po prostu zarzucić te federy, bo jest no już ciepło, około czternastu stopni będzie w południe, a rano nie było przymrozków, więc i przelotki nie ma zamarzały, także piękna cisza i spokój. Chociaż na drugim brzegu są zawody federowe, ale dajemy radę, się jakoś zmieściliśmy. Zobaczymy, czy coś jeszcze szczytówką dzisiaj poszarpie, oprócz tego jednego jazia, którego będziecie zaraz widzieć. I co ciągniesz?
Nie wiem, może być yy, jaź?
Ale wschodzik. Kurde, elegancko. Ale z daleka wziął, nie?
Tak, na dystansie wziął maksymalnym.
Leszcz albo jaź.
Bo tak słońce pada, że nie widać. Jaź ładny.
Czyli się zaczyna.
Mamy, panowie.
Wyjątkowo wcześnie w tym roku, pod koniec lutego.
Sezon otwarty.
Brawo.
To jest jakiego już go... Jest, dobra, wyszedł.
A na co w ogóle wziął?
No widzisz, na czerwonego, pomarańczowego.
Pomarańczowy.
Od razu ma to miarka. No stary. czterdzieści siedem.
Pięknie.
A teraz nie będzie miał jak... E, przeszedł, dobra, pod kamieniem.
Mądra ryba.
Siadam tu koło ciebie i ci pokazuję. Mogę usiąść sobie koło ciebie?
No, ale wszystko się nagrywa.
Tak. Będziesz na filmie?
No.
To zajebiście, mam nowy kombinezon.
Tu. Tu. To jest on, a to jest jego brat Leszcz. Ej, dobry jest. Ale ma wysypkę, serio? Taki z półtora kilo, nie no, z kilo.
Chcesz go zmierzyć?
Odpłynął. Minął właśnie poranek, od tej pierwszej ryby nic się nie wydarzyło, oprócz tego, że wyszło słoneczko i bardzo grzeje i czekamy na pierwsze brania. Jeden dystans to jest Katsudo, dystans trzy dziewięćdziesiąt, a tutaj mam wędkę Aqua. Katsudo pożyczyłem od Kuby. Masz?
Ty, ona mi zeszła z, z pięćdziesiąt metrów przepłynęła. I to tak lekką ręką.
Teraz sobie wyobraź, jakby to był karp.
W kołki ci wejdzie.
No już nie wszedł, kurwa.
<laughs> Wiesz, że tego Mistrala mam zarzuconego na klipsa, bo już żyłki nie ma.
Co ty gadasz?
No.
Tak, on ma klip z końca żyłki.
Ja pierdolę.
Ale tam z, z pięćdziesiąty metr jest, sześćdziesiąty. Też będzie skwierczał? Ale powiem ci, mógłbyś się ubrać w coś bardziej kamuflującego.
Ile on ma?
No.
Słuchajcie.
Bo świeci się jak psu jajca.
Jemu,
czterdzieści, równo czterdzieści pięć centymetrów.
jemu właśnie jeszcze brakuje tylko ubrania wędkarskiego w tym się.
czterdzieści pięć?
czterdzieści pięć, bo od czterdziestu pięciu do dziewięćdziesięciu ma.
No. Dobra, idź go zjedz.
Pięć sobie.
Nie no, wypuść. <laughs> Pum, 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 pum. No, idzie się jak burza, powiem ci.
Pierdalaj.
Podzieliłbyś się.
<laughs> Nie.
W tamtym roku był taki dzień, że ja łowiłem, nie? A w tym roku chyba nie będzie takiego.
Jeden, raz. Chyba nie.
<laughs> Nie no, zobaczymy. Może się odpalę, ja też. Mam twój kijek, to on przynosi ponad szczęście. Jesz- jeszcze jest nierozdziewiczony.
No. No nie. Ja już zerwałem folię.
Dobra, graty.
Weź tam portretowe jeszcze cyknij.
Proszę bardzo. Tak.
Foteczki się sypią.
Proszę bardzo.
No.
Naleśnik.
O, ładny. Zobacz, jaki gruby.
Darmowe kalorie.
Zobacz, jaki wielki jest ten leszcz.
O kurde.
Jejku, jaki ciężki. Fifen, zobacz, co ja złowiłem. Ty, jaki ogromny jest ten leszcz.
No.
No, stary.
To jest sześćdziesiąt.
Kurwa, on ze trzy kilo waży.
Czekaj, ja przybliżę, żeby było widać, że ona naprawdę jest wielka. Zobaczcie. Uuu. Kurwa, mi miałeś wziąć. To się wszystko kameruje. Witamy, witamy w nowym odcinku Method Feeder.
Method Feeder Polska, dzień dobry, z tej strony Bartłomiej Spadło, najlepszy zawodnik R M F z Team Radom.
Kapitan Bartłomiej Spadło.
<laughs>
Dzisiaj mówię do niego szefie, bo będzie mnie wszystkiego uczył.
Żarty żartami.
Tak jest. Nowe wędki do przetestowania, Genlock, Dedicate, Mistral Aqua do siedemdziesięciu gramów. Będzie się działo.
Aqua Giorgio, Giorgio, Giorgio Armani.
O G. W ogóle ja jeden kołowrotek to muszę jeszcze nawinąć żyłkę do niego. Ale taki właśnie wędzik potrzebowałem, stary. trzy dziewięćdziesiąt.
Co masz?
O, jest ryba.
Co?
Mam rybę.
Karpia?
Nie wiem. Pierwsza ryba w sezonie. No?
Japońca.
No dobra, może ka- karaś faktycznie. Oj, ja obstawiam karpia.
Ale wielki karp, ja pierdolę, piętnastka.
Patrzcie.
Ale wypierdolił karpia.
Patrzcie jaki karp. Zobaczcie jaki karp. To jest karp dla mnie. Chyba w sezonie metod federowym karaś, kurde, jest naprawdę gruby. Ten będzie mniejszy. Akurat właśnie ustawiałem kamerę. <laughs> Fajnie.
On, przy, on przyjedzie, on przyjedzie.
Chodź, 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 chodź.
Kurwa, psychika, nie?
Ale żeby nie było, że ja tylko dzisiaj łowię, Piotrek oczywiście też łowi, bo on nie potrafi nie łowić.
Tak, takiego pizd-, pizdryka teraz złapałem.
<laughs> Powiem ci, że jak go tak obróciłeś do góry nogami, to bardziej leszcza mi przypomina. No dobra.
Leszcze łowiłeś.
Leszcze były ostatnio. Znaczy ty łowiłeś ostatnio leszcze. Ja nie. Strasznie wieje, więc nie nagrywam dzisiaj za dużo, ale widzicie, że sezon się otwiera i się ruszają rybki. Powiem wam może na cełowie, żeby nie było, że ukrywam to w tajemnicy. Jest pelet Method Basic dwa milimetry i zanęta główna mieszanka tutaj dzisiaj i w sumie pierwszego razu jak mówiliśmy na metodę to Rangers Micro Method Mix. dwa kilogramy, kilogram pierwszego dnia, kilogram teraz.
No ten podbierak go tak.
A podam ci proszę bardzo.
Dziękuję. O, odejdź.
Rimbo! Czyli nikt na zero nie zejdzie. Wszyscy mamy rybę. Wszyscy są weseli. Japońcy w Polsce. Mniejszość narodowa. Ale mimo że brań nie ma zbyt wiele, to i tak jestem zadowolony. Udało mi się ochrzcić nowy zestaw, czyli wędkę Dedicate z Genloga. To jest trzy dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu gramów. No i kołowrotek Rockstem tutaj. Nowe kołowrotki Mistrala do dystansu. Chyba ten rosół to najlepsza rzecz na tych rybach dzisiaj. Dobre pierogi?
To tak chuj.
Mogę też usiąść?
Mhm.
Chociaż wędkę może mi wciągnąć do wody w sumie, to muszę pilnować.
Nie stresuj się.
Nie? I tak nic nie będzie brało.
No może wziąć, ale nie chcę.
O kurwa, ale dobre będą.
No.
Kurwa, szybko stygnie, bo ten wiatr wieje.
No.
Musicie niestety wybaczyć, że zakończenie z samochodu, ale tak mocno wieje wiatr, żebyście nic nie słyszeli, jakbym nagrał zakończenie z dworu. No niestety, też szału dzisiaj nie było, ale przynajmniej otworzyłem sezon dwoma karasiami srebrzystymi, które były naprawdę ładnych i pokaźnych rozmiarów. Także cieszę się bardzo, że udało się otworzyć ten sezon feederowy. No jak widzieliście, na P Z W były jazie, leszcze i fajne, naprawdę grube te leszcze. Natomiast tutaj na komercji same karasie. Liczyliśmy na to, że uda się złowić karpie, no ale niestety były przymrozki w nocy i to źle zadziałało na karpie. I nie chciały brać. Tam jest Bartuś, tam jest Piotrek, oni jeszcze walczą. Ja trochę zmarzłem, bo nie założyłem kombinezonu, dlatego też i schowałem się do samochodu. No i co mogę więcej powiedzieć? Mam nadzieję, że kolejne wypady nas obdarują lepiej. No i trzymajcie się. Połamania kija i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Sayonara.